Księga Jozuego, rozdział 10. A gdy Adonisedek, król Jeruzalemu, usłyszał, że Jozue zajął Aj i zniszczył je jako obłożone klątwą, bo jak uczynił z Jerychem i z jego królem, tak uczynił też z Aj i z jego królem. I że mieszkańcy Gibeonu zawarli pokój z Izraelem i przebywali wśród nich. Zląkł się bardzo, bo Gibeon było wielkim miastem, jako jedno z miast królewskich, większym nawet niż Aj, a wszyscy jego mężczyźni byli wojownikami. Wysłał więc Adonisedek, król Jeruzalemu, do Chochama, króla Hebronu, do Pireama, króla Jarmutu, do Jappi, króla Lachisz i do Debira, króla Eglonu, poselstwo tej treści. Przyjdźcie do mnie i pomóżcie mi zniszczyć Gibeon za to, że zawarło pokój z Jozuem i z synami izraelskimi. Zebrało się tedy i wyruszyło 5 królów amorejskich. Król Jeruzalemu, król Hebronu, król Jarmutu, król Lachiszu i król Eglonu z całym swoim wojskiem. Oblegli Gibeon i nacierali na nie. Wtedy mężowie Gibeonu wysłali do Jozuego, do obozu w Gilgal, poselstwo tej treści. Nie cofaj swojej ręki od sług twoich, przybądź do nas śpiesznie, ocal nas i pomóż nam. Bo zebrali się przeciwko nam wszyscy królowie amorejscy mieszkający w górach. Wyruszył więc Jozue z Gilgal, on, a z nim cały lud wojenny i wszyscy zbrojni mężowie. I rzekł Pan do Jozuego: nie bój się ich, gdyż wydam ich w twoje ręce, nikt z nich nie ostoi się przed tobą. Gdy Jozue napadł na nich znienacka, przez całą noc ciągnął z Gilgal. Pan wzbudził wśród nich strach przed Izraelem i zadał im wielką klęskę pod Gibeonem i ścigał ich w stronę wzniesienia, w Bet-Horon, a bił ich aż do Azeka i aż do Makkeda. A gdy uciekając przed Izraelem znaleźli się na zboczu Bet-Horon, Pan godził w nich z nieba wielkimi kamieniami aż do Azeka, tak, że poginęli. Tych, którzy poginęli od gradu kamieni, było więcej niż tych, których synowie izraelscy wybili mieczem. Wtedy, a było to w dniu, kiedy Pan wydał Amorejczyków w ręce synów izraelskich, powiedział Jozue do Pana wobec Izraela: Słońce, zatrzymaj się w Gibeonie, a ty, księżycu, w dolinie Ajalon. I zatrzymało się słońce i stanął księżyc, dopóki naród nie zemścił się na swoich nieprzyjaciołach. Czy nie jest to zapisane w Księdze Prawego? I zatrzymało się słońce pośrodku nieba i nie śpieszyło się do zachodu nieomal przez cały dzień. A takiego dnia jak ten nie było ani przedtem, ani potem, aby Pan wysłuchał głosu człowieka, gdyż Pan walczył za Izraela.
Potem Jozue i cały Izrael z nim powrócił do obozu do Gilgal. Lecz owych pięciu królów zbiegło i ukryło się w jaskini pod Makkeda. I doniesiono Jozuemu: Znaleziono pięciu królów ukrytych w jaskini pod Makkeda. I rzekł Jozue: Zatoczcie wielkie kamienie przed wejście do jaskini i pozostawcie przy niej mężów, aby ich pilnowali. Wy zaś nie zatrzymujcie się. Ścigajcie waszych nieprzyjaciół, wybijcie pozostających z nich w tyle i nie pozwólcie im wejść do swoich miast, gdyż Pan, Bóg wasz, wydał ich w ręce wasze. Wtedy Jozue i synowie izraelscy wycięli ich w pień w straszliwej rzezi, aż do ich całkowitego wytępienia, a ocalałe ich resztki schroniły się w warownych miastach. Powrócił cały lud zdrowo do obozu, do Jozuego w Makkeda. Nikt nie ośmielił się przeciwko synom izraelskim nawet słowo wypowiedzieć. Potem rzekł Jozue: Otwórzcie wejście do jaskini i wyprowadźcie do mnie owych pięciu królów z jaskini. I uczynili tak i wyprowadzili do niego owych pięciu królów z jaskini: króla Jeruzalemu, króla Hebronu, króla Jarmutu, króla Lachiszu i króla Eglonu. Kiedy wyprowadzono owych królów do Jozuego, Jozue zwołał wszystkich mężów izraelskich i rzekł do dowódców wojowników, którzy z nim ciągnęli: Zbliżcie się i postawcie swoje nogi na karkach tych królów. Zbliżyli się więc i postawili swoje nogi na ich karkach. I rzekł do nich Jozue: Nie bójcie się i nie lękajcie się, bądźcie silni i odważni, bo tak uczyni Pan wszystkim nieprzyjaciołom, z którymi będziecie walczyć. Następnie Jozue kazał ich stracić, pozbawić życia i powiesić na pięciu drzewach. I wisieli na tych drzewach aż do wieczora. A gdy słońce zachodziło, nakazał Jozue, żeby ich zdjęto z drzew i wrzucono do jaskini, gdzie się ukryli. A u wejścia do jaskini położono wielkie kamienie, które tam się znajdują aż do dnia dzisiejszego. Jozue zajął w tym dniu także Makkeda i wytracił jej mieszkańców oraz jej króla ostrzem miecza, jako obłożonych klątwą wraz ze wszystkim, co w niej żyło. Nikogo nie zostawił przy życiu, a z królem Makkeda postąpił tak, jak z królem Jerycha. Potem ruszył Jozue i cały Izrael z nim z Makkeda do Libny i walczył przeciwko Libnie. Także i tę wraz z jej królem wydał Pan w ręce Izraela i wytracił ją ostrzem miecza, a ze wszystkich, którzy tam żyli, nikogo nie pozostawił przy życiu i postąpił z jej królem tak, jak postąpił z królem Jerycha.
Potem ruszył Jozue i cały Izrael z nim z Libny do Lachiszu, obległ je i wszczął przeciwko niemu działania wojenne. I wydał Pan Lachisz w ręce Izraela. Zdobył je drugiego dnia i wytracił ostrzem miecza wszystkich, którzy tam żyli, tak samo jak postąpił z Libną. Wtedy Horam, król Gezeru, wyruszył na pomoc Lachiszowi. Lecz Jozue pobił go wraz z jego ludem tak, iż nikogo nie pozostawił przy życiu. Potem ruszył Jozue i cały Izrael z nim z Lachiszu do Eglonu. Oblegli je i wszczęli przeciwko niemu działania wojenne. Zajęli je tego samego dnia i wytracili ostrzem miecza wszystkich, którzy tam żyli. Tego samego dnia wytracił je jako obłożony klątwą, jak postąpił z Lachisz. Potem Jozue i cały Izrael z nim wyruszył z Eglonu do Hebronu i wszczęli przeciwko niemu działania wojenne. Zdobyli go i wytracili ostrzem miecza wraz z jego królem i ze wszystkimi jego miastami, i nikogo w nim nie pozostawił przy życiu. Podobnie jak postąpił z Eglonem, wytracił go wraz ze wszystkimi, którzy w nim żyli, jako obłożony klątwą. Potem Jozue i cały Izrael z nim zawrócił do Debiru i wszczął przeciwko niemu działania wojenne. Zdobył go i wytracił ostrze miecza wraz z jego królem i ze wszystkimi jego miastami. I wszystkich, którzy w nim żyli, wybili jako obłożonych klątwą, nikogo nie zostawiając przy życiu. Jak postąpił z Hebronem oraz Libną i jej królem, tak postąpił z Debirem i jego królem. Tak podbił Jozue całą tę ziemię, góry i krainę południową, nizinę i zbocza gór oraz wszystkich ich królów, nikogo nie zostawiając przy życiu, a wszystko, co żyło, wytracając jako obłożone klątwą, jak nakazał Pan, Bóg Izraela. Jozue wytracił ich od Kadesz-Barnea aż do Gazy oraz całą ziemię Goszen aż do Gibeonu. Wszystkich tych królów wytracił i ziemię ich podbił Jozue za jednym zamachem, gdyż Pan, Bóg Izraela, walczył za Izraela. Potem Jozue i cały Izrael z nim powrócił do obozu do Gilgal.